I said that I would come. She said that she would wait a thousand miles and oh too far away. I hope that I was right. She knew that she was wrong.
No to co? Zacz...
Idziemy spać.
Idziemy spać.
Wstajemy rano.
Wstajemy rano. Teraz się...
Pakujemy Majdan.
Tak. Zatrzymaliśmy się na chwilę. Znaczy zatrzymaliśmy się na całą noc. W lesie. No i co? Będziemy spali w namiocie. Fajnie, że mamy yy, Webasto.
Webasto.
Miejmy nadzieję, że podziała do rana. Bo jak nie podziała do rana, no to zmarzniemy na pewno.
Aha.
Jest minus ile?
Dziewięć.
Dziewięć. No, właśnie. Lola ma cieplutko. W namiocie jest przyjemnie. Oczywiście dopóki działa Webasto. Ogrzewanie. Jeszcze o czymś zapomnieliśmy powiedzieć. O czymś ważnym. Że leżymy na elektrycznym kocu. Elektrycznym kocu. On tam sobie jakieś te grzałki czy pierdółki ma. Tutaj jest właśnie elektryczny ten koc, który możemy podłączyć do powerbanka. Do powerbanka możemy podłączyć i będziemy mieli ciepło w pupę.
Ósma rano. Prawie ósma. Ciemno. A, to zamarzło.
Kawa, ale będzie, będzie bez mleka.
No trudno.
No.
Dzień dobry.
Oj, dzień dobry.
Ósma rano.
Ósma? No, punkt. No, punkt ósma.
Tak się spało dobrze.
Ognisko się wypaliło całe. Zobacz.
No.
Ja teraz trochę przysypałem to śniegiem, ale wypaliło się całe ognisko. Zobacz, jak, jak, jaki mróz.
No. Minus dziewiętnaście jest.
Co ty gadasz?
No. A w namiocie my się rozebraliśmy.
No, Lola zaczęła sapać.
<laughs> Ciepło.
Tak było zi- tego ciepło, znaczy się zimno chciałem powiedzieć. Ja spałem, wiesz co, bez kurtki, bez tej um, bluzy i miałem tylko podkoszulkę i ten cały te kalesony y, termiczne.
Termiczny.
I wystarczyło. Tylko oczywiście taki chłód się czuło trochę od tych rurek, jak dotknąłem pupą.
Tak, tak, tak.
<laughs> Bez tego. Ym, spałem bez, y, no, śpiworu.
Śpiworu. Ale tak szczerze, my nie spaliśmy w śpiworze. My spaliśmy tylko przykryci śpiworem lekko.
To prawda, prawda. No bo pod spodem mieliśmy elektryczny yy, ten koc.
Ale nie włączony ani razu.
Nie, nie był włączony, nie.
Ani razu nie był włączony.
Mamy całą baterię.
I było gorąco.
dziewięćdziesiąt osiem procent jest.
Było gorąco. Wyłączaliśmy ze trzy razy.
No, a tam księżyc jeszcze świeci. Tak ciemno.
No.
Widać ten księżyc w kamerze?
Widać, widać. Jest po-, pomarańczowe niebo.
A...
Ale do czego ja chcę zmierzyć, że, wy, że wyłączaliśmy nawet ze trzy razy ogrzewanie w nocy, bo było tak gorąco.
No. Tak. Tak, to prawda. To, ten, to naprawdę się dobrze spisuje. Tylko nad ranem, godzina siódma trzydzieści, jak już wstałem, ty akurat to zaczęło pikać, że kurczę już nie ma paliwa.
No.
I zaczął chodzić tak tut, tut, tut.
Siedem, czyli dziewięć godzin.
No.
Bo o dwudziestej drugiej wczoraj podłączyliśmy to.
Ja próbowałem te zmniejszyć ogrzewanie, żeby to mniej dmuchało. Nie ma mowy, żeby to mniej...
Ale...
Patrz, widzisz jak to, to pięśniekasz.
No. No. Oj, bo Loli będzie zimno. Minus dziewiętnaście stopni.
Rano, rano nie mogłem odpalić tej butli, bo to jest ten propan czy butan, tak?
Ja nie wiem właśnie, ale...
I on potrafi zamarznąć. I ja musiałem to nag... Og...
Butan to jest.
Tak?
Butan?
To chyba nie powinien zamarznąć. Czy...
Nie wiem, to jest ten, co widocznie zamarza, bo musiałem ogrzać pierw butlę, żeby można było odpalić.
No.
Ale patrz, już mniejszy płomień jest.
Aha.
Ja nie wiem, co my zrobimy tą kawą.
O, ja nie wiem.
Ale przetrwaliśmy tą noc i mi się wydaje, że chyba jeszcze nie jedną noc przy, prześpimy się w tym namiocie.
O ile bateria wytrzyma, akumulator.
To, no właśnie. Albo kupić ładowarkę do baterii i podjechać na kamping, spędzić jeden dzień, jedną noc na kampingu, a na kampingu jest prąd i naładować baterię.
Tak.
Ja, no.
Zobaczymy.
Yy, teraz co będziemy robić? Pakujemy się, zrobimy kawę i jedziemy w stronę Kiruny i patrzymy ten Ice Hotel.
Ice Hotel. Hmm.
No i fajnie. A w ogóle wiesz, ja się czasem budziłem w nocy. Wiesz dlaczego?
Nie.
Bo takie trzaski szły. Takie tu. Tu. O, zjadł, słyszysz?
Nie.
A to zmarznięte drzewa strzelają.
Aha.
I ja mówię, kur, ktoś tu chodzi. Zaraz może nas wygoni.
Ja w ogóle mi się wydawało, że samochód jakiś przejechał.
Nie.
Ale nie jestem pewna.
A cholera go wie. Z rana chciałem Devasto y, włączyć w samochodzie. A ten panel to tak, tak zamarznięty.
Zamarznięty.
Ja wciskam, żeby wystartował, a on tam w ogóle nic.
Ja mam nadzieję, że my odpalimy samochód.
I tak jakby... No to chodzi.
Aha.
Uruchomił się w końcu. Mówię, ja pier... dziewiętnaście stopni, ale to słychać, patrz.
No.
Słychać takie trum, trum, trum.
O jest.
Ale to jest naprawdę znakomite. Czyli lu- ludzie, nie bójcie się kupować namiotów dachowych, jeżeli macie zamiar spędzać nawet w zimę w tym namiocie dachowym. On nie jest żaden ocieplony ten namiot, tylko na lato, typowe lato. To jest, to jest tylko taki materiał, żeby woda nie się nie przedostała do środka.
Tak. No.
Więc kupujcie i spędzajcie czas. Wiosna, lato, zima, <laughs> tak.
Jesień, zima.
No, tylko że oczywiście sobie kupcie coś, żeby się ogrzać tym.
Tak.
No dobra. Ja pakuję tu resztę, te cały Majdan.
No.
I proszę ciebie ten. A te śpiwory nie będziemy chyba zwijać, tak? Wrzucę do samochodu. W nogi.
No dobra.
Po co to tam? Cześć Lola! Zobacz, zobacz Loli, jak jest ciepło.
Oj.
Zobacz. Zobacz. No zobacz. Lolcia, cieplutko, cieplutko ci?
Cieplutko. Czekaj, ja wezmę sobie śpiwory. O, jakie wygibaski. No chodź, chodź. O, Loli ubranie wziąłem, bo myślałem, że mm, będzie zimno i będzie potrzebne jej.
Będzie zimno.
A ona wręcz przeciwnie.
A?
Idziemy do Ice Hotel, tak?
No.
Zobaczymy, jak to jest, jak to wygląda. Czyli poczekaj. Czyli tak krótko na temat.
Bilet.
Z tamtych drzwi z recepcji się wychodzi na taki rynek lodowy. Tam są drzwi zapewne do tego hotelu, obite skórą renifera. Ale my teraz zamierzamy iść na górę i zobaczyć pierw na zewnątrz wszystko, tak? I, i co dalej? I jak zobaczymy wszystko na zewnątrz, to dopiero wejdziemy do hotelu. Ale jeszcze coś, bo mnie to zainteresowało. Aha, czyli widzisz, oni tutaj jakoś to tną. Tu są tafle lodu na paletach. Zobacz. Pomiędzy nimi są maty.
Co to jest?
Wejdźmy tutaj na górę. No to jest na pewno ładnie zrobione. To taki gładki ten lód jest. O, ty, bym się wywrócił. Zobacz. Wygląda to taki
Ale co to jest w ogóle?
balkon.
Tam jest jezioro?
Tak, tam jest jezioro.
Woda? Morze? Co to jest?
A tu są jakieś takie niby posągi z lodu. O, tutaj rękę można wsadzić. Tu jest jako pies. Tutaj jest jakieś kółko i strzałka. Tutaj jest coś przewrócone. Nie wiem, co to jest. Albo koń.
To są szachy, moim zdaniem, bardziej.
Szachy? Nie, nie, nie wydaje.
Nie.
To, to jakiś młotek chyba jest.
It's the only thing I'm good at anyway. 'Cause these eyes that stay wide open and the dreams you I said that I would come. She said that she would wait. A thousand miles and oh too far away. I hope that I was right. She knew that she was wrong. And the door flung wide open from the anger of the storm. And these eyes that stay wide open, and the dreams too hard to find when you're away. I walked into the room. There wasn't much to say. If a year gone by, you'd think it's yesterday. And I don't even care what you organize, 'cause I played this game so long, and I still can't win the prize. And these eyes that stay wide open, and the dreams too hard to find when you're away. I'm finding a way. I'm finding a way. A way to start again. A way to not pretend. I'm finding a way. I'm finding a way. Each day I go to work, it's the only thing I'm good at anyway. 'Cause these eyes that stay wide open, and the dreams too hard to find when you're away. Finding a way, I'm finding a way, a way to start again, a way to not pretend.
I said that I would come. She said that she would wait a thousand miles and home too far away. I hope that I was right. She knew that she was wrong. And the door flung wide open from the anger of the storm. And these eyes that stay wide open.
A tutaj od tyłu hotelu jeździ jakiś wariat na skuterze śnieżnym, ale też są te właśnie pompy. I oni pewnie te pompy kierują na hotel, żeby ten śnieg cały był bardziej zamrożony. To tak mi się wydaje to. Co? Co ty na to, co ty sądzisz o tym?
No. Nie, no ja też idę do środka.
Pompy zasy- zasysają wodę z jeziora i kierują je na hotel i wtedy takie wyjście ewakuacyjne. Nie powinienem chyba tędy wychodzić, otwierać, zamykać. Kończymy naszą podróż. Kończymy naszą co? Wycieczkę w Ice Hotel, tak? Czyli zobaczyliśmy Ice Hotel. Monika, powiedz mi może jakie odczułaś wrażenia?
<laughs> Wrażenie? Zimno tylko.
No, no ale podobało ci się?
No na początku tak, ale potem już było nudne takie wchodzenie. Za dużo to chyba tych pokoi trochę.
Chyba za dużo, no. Już za dużo tych pokojów było, ale niesamowite wrażenie na pewno i, i dużo pracy musiało to wymagać od nich.
I, i niektóre były takie same. No tak. Tak.
To, to naprawdę. Na początku jak weszłem tam, to ci mówię, tak sobie myślę, ale lipa. Po, po chuja to przyjechałem, a później jak weszłem do tego baru, tam gdzie zjeżdżaliśmy, nie?
No.
To proszę ciebie, byłem zszokowany, że że można coś takiego zrobić z lodu. Byłem pod wrażeniem. Więc to tak. No a teraz co? Wracamy do Loli, do samochodu. Po drodze coś chyba trzeba kupić do jedzenia. I jedziemy do domu. I tyle.
No, nie do domu, tylko do tego.
Znaczy do... Ja chyba już jestem zmęczony, wiesz? Mi wystarczy już tych atrakcji na dzisiaj.
Do Stiugi, do domku.
Kiedy jedziemy do domku tego Stiugi wynajętego.
<laughs> O.
No.
No.
Jezu, w końcu gotowi.
Tak, już.
Gorzej jak baba.
No. Gotowi, wszystko pospakowane.
To co?
No co, czy...
Mamy jeszcze prawie osiemset kilometrów, zależy, którędy będziemy jechać, do NordKapp.
Aha. Tak, tak, ale po drodze...
Więc musimy się zbierać.
Tak. Po drodze się tylko zatrzymamy w pewne miejsce.
No.
Teraz oddamy karty. Zobacz moje y, odpowiednie y, buty do odpowiedzi.
I tyle. Obuwie w Kirunie, ale dość jest ciepło dzisiaj. Z minus dziesięć albo i mniej nawet.
No dosyć. No prawda. To prawda.
Ale do samochodu to jest okej. Tak szczerze.
No dobra, to, to co?
Dobra, bo mamy osiemset kilometrów, jeżeli przez Finlandię.
Weź.
Lola, piłkę bierz.
Gdzie jest piłka?
Idziemy.
Idź z Monisią.
Daj jej teraz, rzuć jej tak. Ale nie tak, tylko do buzi jej rzuć. Na razie.
Papa.
Chodź.
I walked into the room. There wasn't much to say. If a year gone by, you think it's yesterday. And I don't even care what you organize, 'cause I played this game so long, and I still can't win the prize. And these eyes are set wide open, and a dream's too hard to find when you're away. I'm finding a way. I'm finding a way.